Burzą. To był prawdziwy pan Burza, jak y, później będę z nim grał ten, oddziały będziemy grali z Antkiem, z Plutonem i z panem Burzą. Nie no, w sumie wiedziałem, że to jest prawdziwy pan Burza. Kurde, ale nie chciałem mu mówić już, że mam live'a, bo to by było... Nie wiem, on by mógł zaraz gadać, że wywalamy go z ekipy, bo mi się nie chce robić live'a, bo chcę mieć trochę spokoju przed YouTube'em, nie? Coś takiego by mówił i... No nie wiem, właśnie... Trochę... No chciałem jakby mu przeszkadzać, teraz już nie będzie takich przerw, będziemy grać do końca. Z nimi też będziemy grać. Co z tego w sumie? Powiem im prosto, no w sumie nie prosto w twarz, ale powiem im, że... Że... No, że jestem, no w sumie, że jestem youtuberem, to im powiedziałem. I nawet ten pan Burza powiedział, że na, ma kanał pan Burza ma pięćdziesiąt osiem tysięcy subów i ja się z tym zgadzam, bo on ma pięćdziesiąt osiem tysięcy subów i w sumie pan Burza to jest teraz tak najlepszy w sumie znajmój, ale najpierw jest, jak widzieliście taka face pan Burza i Antek, to najpierw jest pan Burza, potem jest, potem jest ten. Kurde, no, nie spodziewałem się, że będę, że będę, że będę w ogóle grał ten, z tym. Że będę w ogóle grał z panem Burzą. Kurde, nawet, nawet się tego nie spodziewałem, że będę z nim grał. Oni za godzinę będą grać, jak coś. Bo oni pracę domową będą odrobić, a jutro nie idę do szkoły chyba. Gdzieś do, do poniedziałku nie idę do szkoły, bo jestem chory. I nie mogę, więc... Sorry. Dobra, w oddziały zapyknę. Jak chcecie, to piszcie, czy chcecie Minecrafta.
Ja normalnie wczoraj jak grałem z, z chłopakiem, nie, to tak się skupiłem w grze, że normalnie miałem takie ciarki mi przeszedły przez ciało, normalnie miałem piąte miejsce na parach, miałem chyba siedem kili i banankiem grałem, nie, i mnie drift zabił i bombowa larwa, bo nie miałem bombola, bombowa, bombowym ro... W ogóle sojusznika, bo mój kolega umarł, bo jest bambikiem. Pozdro. E, I no, no i tyle. Tak mi przeszedły przez, przez y, ciało ciarki, że normalnie cały czas się ten, cały czas się jakby... Nie wiedziałem, co się dzieje, cały czas mi się kręciło w głowie, nie wiem, nie wiem. Cały czas mnie coś tak się... Trzęsłem cały czas, coś się trzęsłem, nie wiem co, o co chodzi. Ja się nie skupiam na grze, ty. Nigdy więcej już się nie skupię na grze. Bo to jest chore. Jak tak byłem normalnie... W ogóle nawet mama do mnie wołała mnie, miałem to w dupie, grałem cały czas, nie wiem. Nie wiem, czy warto już tyle grać w tą grę. Yy, ja mówię do wszystkich całego świata, mówię, żeby nie grać za dużo w tą grę, bo może się ktoś jakby... No może się, może coś się stać takiego naprawdę mocnego i... Nie, dobra, na, na szurwawę nie lecę. Siorbanę. Chciałem powiedzieć szurwa... Na szurwawę, na szurwary, szuwary siorbowe, bo chciałem tak powiedzieć. Kurna, ja pierdzielę, nie wiedziałem.
¿Qué te pasa, pendejo?
Pozdro. Yy... I no, pozdro. Yy, z Chinem gram. No, jak zwykle lagi. Dobra, ja nie chcę tej yy, skrzynki. Pa, typa mam, dobra. Jednak chcę tą skrzynkę. Kurna, oni tu są. Strzelają. Gdzie oni to niszczą? Tu.
Botów miałem, nie ma opcji, że to byli prawdziwi gracze. To są, to były boty i o, to były boty na pewno. Jak zepsuli. No, fajnie. Kolejna skrzynia. A chyba nawet wiem gdzie, chyba w budzie. Bo tam jest buda. To jest w budzie. Ale ten dom ma budę? A, tutaj jest. A myślałem, że w budzie. Jakby miał. W sumie do... Ale, że oni nie otworzyli skrzyni tej. No to są boty, nie ma opcji. Ja mam zawsze tak. Nie, nie mam tak ustawioną. O taką. Dobra. sto trzydzieści pingu, sześćdziesiąt F P S-ów, nie jest źle. Zabiłem dwóch typów. Nic mi nie zabrali. Mam. Ty, jak, jak w tym, jak w Minecrafcie. Y, tu są drzewa świerki, nie? A tu są y, normalne. Dżunglowe, nie? <laughs> Mam mało ammo. Do pompy. I to bardzo mało. No nie jest w dachu, nie jest w dachu. Mówię teraz. Dobra, wiem gdzie jest. Kurna jego mać. Otwórz to, otwórz to, proszę. No, otworzył to? Gdzie? Ej, no słychać to. Dobra, typy. Typy, typy, typy. No kurna, gdzie? A tutaj jest. Ha, ha, ha. Debil. Debil i tyle. Szkoda gadać. Dobra, szybko, szybko, żeby mi nie zabrał. Eee! Dobra, gówno było. No i strzelaj se! Ale debil. Debil, trzeba być debilem.
Ale typa powinien mieć. Nie, dobra, biorę potki. Typ co zrobił? A myślałem, że mnie zabije. Co to było, tej? Co to było? Szkoda, że ta arena by nie szła. Mam trzy. Moja drużyna ma trzy kile. Ja zrobiłem trzy też. Dobra, nie da się tego. Słabo w sumie, jakby się dało to. Pa, jaka kampa i mnie nikt do końca gry nie znajdzie, nie? Kurde. Za M... Nie, za ten. Kurde, jakby mi teraz... Jak on miał niebieską B M K miał, to by było dobrze. Żebym nie miał już... Kurde, niebieska M K. Niebieska M K najlepsza. W sumie M K teraz jest potrzebna, żeby wystawić. To jest zalew. No wiedziałem, że nikogo nie będzie na tym live'ie. Po co ja te live'y robię? Ja usunę kiedyś tam, nie wiem, za jakieś pięć dni może usunę kanał. No nie chce mi się nagrywać, jak wy tylko tego. Jak wy tylko Minecrafta lubicie. Mam Minecrafta jest ile? Pięć osób, mam Fortnite'a jest zero osób.
¿Qué onda, guachín?
Teraz to se mogłeś podłączyć mikro. Ale wtedy to nie. Dobra, typa mam. Gdzie? Dobra, nie ma. Dobra. Pa, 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 jaki głupi. No i dobra.
No. Pokój na dwie skrzynki, nic nie ma. Nie mam słabego nawet. Nie jest to słaby team. Jakby to były, byli Polacy, to nawet bym mógł z nimi gadać. Ale tacy Polacy, Polacy. Że nie typ, typ jest z Anglii, a umie tyś, ten milion słów, tylko że to był prawdziwy. Nie Polak, Polak! Ja, ja nie powiem ile słów Polak. Że ile słów Polak umie powiedzieć, to na przykład. Kurna, dlaczego mi się to nad dachem chowa? A już na zalewie jesteśmy, fajnie. Strefa idzie.
My friend.
Kolejny się... Kurw.
My friend.
Gówno, jeden zero. A my do strefy. Dobra, ja, ja bym poszedł chętnie po ten rzut. Muszę mieć tysiąc, y, max dziewięćdziesiąt, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć drewna muszę mieć. Kamienie to tam se w dupę mogę walnąć, ale chcę mieć te drewno. Kurna, że... Nie no, bandażami bym się i tak nie uleczył. Ale będzie epic. Będzie live na pewno, jak będziemy z burzą grać. Nie, w gierce to ja dobry jestem, ale jak gram na kreatywnym, to jestem taką dupą. Głupią. Że nie umiem grać. Ale w grze robię te y, pięć albo dziesięć kile, ale na kreatywnym gówno robię. I to mówię z całego serca. Kurna, co ja mówię w ogóle, jestem głupi na łeb. Padlinę na łeb dostałem. Co zaznaczyłeś? Co, co, co to? O, poteczki, dawaj poteczki, poteczki, ja tam. Dobra, już wziął poteczki, fajnie. A chciałem stakować. No, bo musiało. A w sumie jest w strefie ten rzut.
Dobra, jak wina zrobimy na live'ie, to będzie takie picko, że normalnie... Ja normalnie tak będę krzyczał tak. Oh my god! Oh my god! Yeah boy, taki będę. Yeah boy, ma! I tak wszystkich odciszę. Dobra, łódka, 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 łódka. Łódka. Gdzie jest? No prosto na nich musimy iść, jakie gówno. Dobra. No blisko strefa nie jest. Nie jest daleko. Dobra, pokazuję, że jest złoty rycerz tam. W tym rogu, gdzie są niki. Ha, gubi się w burzy, debil. Tu łódka płynęła. Zostawili tą łódkę? Albo w domu są. Dawaj, podjeżdżamy ten dom. Podjeżdżamy, mordo. A ja nie wiem, czy by oddział się cały w takim domku schował. No okej, schowałby się, ale nie są... Nie, nie wiem, czy takie... Czy, ba, czy tam są bambiki. Kurde! Niby, niby dwieście pięćdziesiąt pingu, ale nie jest tak słabo. Ja bym po zrzut poszedł. Ale ten rycerz mi zabierze. Bo ci z tyłu to już nie zdążą. A w sumie zdąży ten żółty. A co to drugiego wezmę? Tej. Ale będzie winek. A wam mówię, że będzie winek. Jest trzynaście osób i będzie winek. O tak będzie winek. Oni są dobrzy, nie ma opcji, że oni są, że oni są słabi. To są normalnie tacy. Leci? Nie, otworzył. Dobra, idę po drugi. O ty świnio. Ruska. Leci? Nie, nie leci, dobrze. Typ. Fajnie.
Gdzie jest ten rzut? Dobra, idę po rzuta gównianego. Taki fioletowy skarnie. No i nie będzie wina. No nie! No nie! Typy, typy, skąd? Dobra, leży. Ile kili, ile kili? Ile? Kurna, kolejny wali. Dobra, bot. Kurna, ale epic. Epic jest. Kurna, kol... No i wszyscy. Gdzie? No i debile. Się pchają na gówno. Ile mam kili? Sześć. Sześć kili mam? Tak. Dobra, jest sześć osób. Nie, kurna. Ja to skrzanie nie ma opcji. Że ja tego nie skrzanię. Ja to skrzanię tak. To skrzanie. Kur... Kurna, ale się zesrałem. Że już do nich padłem, nie. No i oni nie będą mnie... W sumie mogą mnie oglądać. Fajnie, skrzyneczka na górze. Gdzie za skara? Kurna! Idę do tej strefy gównianej. Ile jest osób? Pięć. Dobra. Idę po zrzucik.
Dobra, tam jest typ. Dobra, nie chcę zdradzać pozycji. Dobra, walą. Dobra, oni będą w tym domu kampić. Dobra, widziałem typa. No nie musiało być przy tym. No i kurna, wiedziałem, że to skrzanie, drugie miejsce. No i znowu im, znowu mi ciarki przechodzą. No i dobra, znowu mi ciarki przechodzą. Super, ha. Kurna, drugie miejsce, ale dobrze było. Halo.
Cześć.
Siema.
Jestem Tomek.
Ej, jak coś, jak coś, to ja mam live'a.
Live'a.
No.
Mogę z tobą grać?
No okej. A ja cię w znaj ja nie mam. Ja cię w znaj nie mam.
W Fortnite?
A w sumie ci cię... Nie, mam cię w sumie. Poczekaj, ja cię... Do... Ja... Przed chwilą grałem oddziały, to wszyscy u mnie umarli i ten... I ja miałem drugie miejsce.
Mhm. Ty się Antek nazywasz?
Nie.
A jak?
Ja się nazywam y, Gabryś.
Gabria, Liś, a to nie
Libo. Libox. Ja zaraz będę z kolegami grał, więc no wiesz.
Trudno.
Tu, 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 tu.
Czekaj chwilę.
Hmm.
To ten, potem. Okej? Też masz brata?
No, ale starszego.
Za młodszego.
A ile ma lat?
Mój brat ma dwa.
A ty ile masz?
Ja siedem.
O, spoko, ja mam, ja mam dziesięć.
A to nieźle.
Ty jesteś w zerów, yy, w pierwszej klasie, nie?
Chyba, no raczej tak. Ktoś mi coś zgiftował.
A co? Co ci wysłał?
Spadający liść.
Spadający liść? Silny spadający liść. A to jest ze sklepu? Nie, to nie jest ze spadający.
Nie wiem.
Spadali lot.
W P M Sobota.
Tu, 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 tu.
Zaprosiłem cię. To gramy w pary, czy chcesz one v one na rozgrzewkę?
A dobry jesteś?
Słaby. Chyba to ostatni, nie.
Mm.
Gramy?
Dobra, dawaj.
Słychać mnie na live'ie?
No, słychać cię.
A, to nieźle. Pierwszy raz na streamie jakiś.
<laughs> A chcesz, to kogoś możesz pod- pozdrowić.
Ciebie chcę pozdrowić.
Co ty dopiero Fortnite'a pobrałeś?
Nie. Tylko po prostu Nie umiem grać.
A budować się umiesz?
Słabość ci powiem.
No ale umiesz schody postawić i tak dalej.
No chyba, chyba będę jakoś będę da- dawał radę. Znaczy,
No ale wiesz, jak one v one to musisz schody zbudować.
nie takiego one v one, tylko że mi chodzi, że takiego, że po prostu nie robimy tego, co proplayerzy, co to wiesz, o co mi chodzi, tylko takiego, że idziemy po prostu i robimy coś.
No.
Znaczy, Jezus, jakbyś grał normalną gierkę.
Bo możemy na jakiś świat wejść yy, i tam może będą typy i może będą się strzelać, więc tam możemy grać.
Nie no, ja chcę ja V S T robić.
Jak?
Ja chcę rozgrzewkę. Ja V S T. Ja chcę rozgrzewkę zrobić.
No to gdzie tu może być?
Ej, coś kojarzę twój głos trochę.
Ej, poczekać chwilę.
No.
Jak coś, jak coś mordy, to ja już kończę live'a. Może będzie dziś drugi jakiś... Mo, będzie dziś drugi live, tylko tamtego usunę, więc... Na, ra, na razie.